Najlepszy album z ostatnich 10 lat to jest moim zdaniem Egzotyka od Quebonafide, mam nawet wersję fizyczną, bo myślę, że nie znajdę drugiego albumu, który w aż tak kreatywny sposób podchodzi do muzyki i w aż tak artystyczny, bo przede wszystkim to jest płyta, której nawet moim zdaniem nie można zamknąć w żadne ramy rapowe, a to jest moim zdaniem bardzo ważne, jeżeli chodzi o szukanie takich kompletnych albumów, które będą pamiętane na długo. Moja przygoda z rapem się zaczęła jak chyba większość takich przygód, czyli od nagrywania z ziomkiem dosłownie w szafie. Z czasem trochę to ewoluowało, nagrywaliśmy w moim pokoju w taki sposób, że on trzymał jakiś koc, jakąś zasłonę, żeby jakkolwiek to wygłuszyć. No później to już jest ewolucja taka, że jesteśmy tu, gdzie jesteśmy. A mogę nawet pokazać, gdzie jesteśmy. Jesteśmy w studiu u mnie i tu jest lampa taka. Najważniejszy numer dla mnie, jaki nagrałem, to jest DSM-6, czyli numer, który opowiada o mojej siostrze i jej walce z anoreksją. Bo kosztował mnie po prostu chyba najwięcej łez i najwięcej jakiegoś takiego otworzenia się i szczerości przelanej w postaci wersów i kurczę, chyba największy dostałem ze wszystkich numerów, jakie wypuściłem, to chyba po nim dostałem taki największy odzew w pokroju po prostu wiadomości tego formatu, które mi dziękowały za ten numer, więc uważam, że jest potrzebny i uważam w ogóle, że powinien pójść znacznie dalej, nawet ze względu na już kij w te cyferki, tylko nawet kwestię takiego uświadamiania, jak to jest ważny problem w społeczeństwie, bo mnóstwo osób się z tym zmaga, tak z moich obserwacji, i myślę, że jeszcze zrobię nie jedno, żeby ten numer poszedł znacznie szerzej i uświadamiał. Moim ulubionym wykonawcą też jest ten pan, Quebonafide. I jako jego fan się czuję, jakbym miał Prima Aprilis 365 dni w roku ostatnio. Moja wymarzona kolaboracja, szczerze nie mam takiego jednego piku. Wiadomo, że chciałbym coś nagrać z Quebo, ale to mierzmy siły na zamiary, co nie? Ale szczerze nie myślę o tym na co dzień, po prostu wiem, że w momencie, w którym będę miał tylko takie możliwości, zasięgi i kontakty, żeby móc robić ciekawe kolaboracje, to na pewno będę korzystał z tego jak najczęściej i będę zaskakiwał was takimi połączeniami, których myślę, że się raczej ciężko spodziewać. Dzięki za oglądanie, wpadajcie na inne części do Rap Instagram i wpadajcie też do mnie, bo mnóstwo dobrej muzyki już wyszło, a jeszcze więcej wyjdzie. Pozdro.